Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dziś przedstawimy sobie lakiery do John Deere'a. Także zaczynamy. Jeśli chodzi o lakiery, które mamy w swojej ofercie, no to jak tutaj widzicie, są to zamienniki firmy Kramp już od wielu lat w naszej ofercie. Kiedyś mieliśmy jeszcze lakier oryginalny, ale zrezygnowaliśmy z nich. Większość sprzedajemy właśnie tych zamienników. Mamy tutaj puszkę litrową, mamy farby w sprayu. No i oczywiście zielony plus żółty. Jeśli chodzi o kolor zielony, no to mamy tutaj dwa odcienie. Najwięcej sprzedajemy tego nowego. Mamy tutaj troszeczkę ciemniejszy do 87 i po 87 aż do dziś mamy właśnie ten odcień, czyli większość praktycznie sprzedajemy tych nowszego typu. Kolor jest naprawdę zbliżony, no wiadomo, na plastiku będzie wyglądać troszeczkę inaczej, na ramie troszeczkę inaczej. Zaraz sobie tutaj po placu przejdziemy, porównamy, jak to wygląda. Mamy tutaj taki próbnik właśnie z tym lakierem. No wiadomo, ciągnik stoi gdzieś tam na słońcu, ten lakier troszeczkę robi się zawsze jaśniejszy, wypłowieje, ale my głównie gdzieś tutaj na warsztacie stosujemy właśnie te lakiery. Jest najbardziej zbliżony kolor do oryginału, bardzo trwały lakier. Jeśli chodzi o spray, to bardzo szybko wysycha, bardzo dobrze kryją. No tutaj już mamy to sprawdzone od wielu, wielu lat. Jeśli chodzi o kolor żółty, kolor żółty nam się zmienił w 95 roku. Tutaj mamy już nowy odcień tego żółtego. Oczywiście też występuje w wersji litrowej, jak i w sprayu i staramy się to właśnie zawsze mieć na półce. No i wszystkie te lakiery staramy się mieć opisane na naszej stronie właśnie tymi datami, żebyście dobry kolor dobrali do swojej maszyny. Tutaj mamy 6530 Premium i tutaj już z Tomkiem zdążyliśmy zauważyć, że kolor na masce, czyli na tym tworzywie, troszeczkę się różni od tego na ramie. No jak wiadomo, gdzieś tam ten kolor zrobił się jaśniejszy. Tutaj mamy nasz próbnik. Oczywiście farba z Krampa. No i to zależy od tego, jak ja go tutaj ustawię, no to... Ale musicie wierzyć nam na słowo, że jest naprawdę bardzo podobny ten odcień. Tutaj mamy oczywiście nasze górna część wieszaka. Tu jest hiszpański zamiennik, ale widać, że jest dużo nowszy niż ramię podnośnika. Ramię podnośnika już troszeczkę straciło swój kolor. No i przejdziemy sobie do felgi. Obciążnik jest ciemniejszy, felga jest wyblaknięta. No.
No tutaj ten odcień jest jakby na tym mocowaniu ok, a na samej feldze niestety no, wyblakła. Przejdziemy sobie do Erki. Erka troszeczkę nowsza, więc jeszcze ten kolor gdzieś tam pozostał. Jak wiadomo, tu jest brudne. No to też zależy od tego, jak ustawimy tą kamerę, pod jakim kątem. No ale jest naprawdę zbliżony ten kolor. No i tak jak tutaj widzieliście, ten odcień za bardzo nie różni się od tego oryginalnego na ciągniku. A gdybyście czegoś nie byli pewni, no to śmiało możecie dzwonić pod numer telefonu, skorzystać z kodu rabatowego. I myślę, że w tym odcinku to już wszystko. Ja zapraszam Was na kolejne filmy. Cześć!